Alfred Palla. Niezwykłe historie zwykłych ludzi oraz sekrety ich osiągnięć. Wydawnictwo Bogulandia. Rozdział czwarty. Co cię hamuje? Lot przybył do Kanaanu ze swoim wujem. Wkrótce ich trzody były zbyt liczne, by wypasać je obok siebie. Abraham pozostawił młodszemu krewnemu wybór regionu. Kurtuazja i wdzięczność wymagały, aby zostawił ten przywilej Abrahamowi. Zamiast tego Lot wykorzystał sposobność, aby wybrać urodzajną ziemię dla siebie. Samolubny wybór obrócił się przeciwko niemu. Wtedy Lot, podniósłszy oczy, widział, że cały okrąg nadjordański, zanim Pan zniszczył Sodomę i Gomorę, był obfity w wodę jak ogród Pana, jak ziemia egipska, aż do Soaru. I wybrał sobie Lot cały okręg nadjordański. I wyruszył Lot na wschód. Tak rozstali się obaj ci mężowie. Abraham zamieszkał w ziemi kananejskiej, natomiast Lot przebywał w miastach okręgu nadjordańskiego i rozbijał swe namioty aż do Sodomy. A mieszkańcy Sodomy byli źli i bardzo grzeszni wobec Pana. Księga Rodzaju, rozdział trzynasty. Perspektywa łatwego i dostatniego życia skusiła Lota, aby zamieszkać w Sodomie. Musiał tam przymykać oczy na niemoralność mieszkańców i duchowe niebezpieczeństwa zagrażające jego rodzinie. Nie brał udziału w grzesznych swawolach, ale też nikogo nie nawrócił. Na skutek złego wpływu otoczenia Lot zaprogramował swój sposób myślenia na akceptację niemoralnych zachowań. Miasto było tak zepsute, że nie znaleziono w nim nawet dziesięciu sprawiedliwych. Pewnego razu mieszkańcy Sodomy i Gomory, a z nimi rodzina Lota, dostali się do niewoli u Elamitów. Abraham przyszedł im z odsieczą. Z Bożą pomocą pokonał wraz ze swoimi sługami liczniejsze siły. Należały mu się zdobyte łupy jako zwycięzcy, ale Abraham nie skorzystał z tego przywileju. Oddał dobytek mieszkańcom Sodomy i Gomory. Jego prawość była wyrzutem sumienia dla samolubnych mieszkańców tych miast. W ten sposób Bóg działał na rzecz ich nawrócenia. Nieprawość mieszkańców Sodomy zataczała coraz szersze kręgi, wpływając na okoliczne miasta. Z czasem ogarnęłaby całą ludzkość, dlatego Bóg musiał zniszczyć to miejsce, aby temu zapobiec. Przed wykonaniem wyroku posłał do Sodomy niebiańskich posłańców w ludzkiej postaci, aby wyprowadzili stamtąd Lota i jego rodzinę.
Lot zaprosił obcych do siebie w gościnę, jak to miał w zwyczaju, gdyż obawiał się, że inaczej sodomici wykorzystają ich seksualnie. W nocy sodomici zebrali się wokół domu Lota i domagali się wydania im przybyszów, aby mogli z nimi współżyć. Nie pomagały jego błagania, aby oszczędzili gości. Zabiliby go i wdarli się przemocą do jego domu, gdyby nie niebiańscy przybysze. Wtedy ci dwaj mężowie, wysunąwszy ręce, przyciągnęli Lota ku sobie do wnętrza domu i zaryglowali drzwi. Tych zaś mężczyzn u drzwi domu, młodych i starych, porazili ślepotą. To też na próżno usiłowali oni odnaleźć wejście. A potem ci dwaj mężowie rzekli do Lota: Kogokolwiek jeszcze masz w tym mieście, zięcia, synów i córki oraz wszystkich bliskich, wyprowadź stąd. Mamy bowiem zamiar zniszczyć to miasto, ponieważ oskarżenie przeciw niemu do Pana tak się wzmogło, że Pan posłał nas, aby je zniszczyć. Księga Rodzaju, rozdział dziewiętnasty. Córki Lota były zaręczone z miejscowymi mężczyznami, ale ci go wyśmiali, kiedy próbował nakłonić ich do porzucenia miasta przeznaczonego przez Boga na zagładę. Żona i córki też się do tego nie kwapiły. Nawet Lot nie chciał uwierzyć w jej bliskość i ociągał się z wyjściem. Kiedy zaś on zwlekał, mężowie ci chwycili go, jego żonę i dwie córki za ręce. Pan bowiem litował się nad nimi i wyprowadzili ich poza miasto. A gdy ich już wyprowadzili z miasta, rzekł jeden z nich: Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się nigdzie w tej okolicy, ale szukaj schronienia w górach, bo inaczej zginiesz. Ale Lot rzekł do nich: Nie, panie mój, jeśli darzysz twego sługę życzliwością, uczyń większą łaskę niż ta, którą mi wyświadczyłeś, ratując mi życie. Bo ja nie mogę szukać schronienia w górach, aby tam nie dosięgło mnie nieszczęście i abym nie zginął. Oto jest tu w pobliżu miasto, do którego mógłbym uciec. Księga Rodzaju, rozdział dziewiętnasty. Dolina Jordanu była żyzną niczym ogród Eden, dlatego jej mieszkańcy mogli prowadzić dostatnie życie, niewiele pracując. Przyzwyczajony do tego Lot, zamiast uchodzić w góry, gdzie musiałby wieść proste życie, uprosił aniołów, aby pozwolili mu pozostać w żyznej i bogatej okolicy, oszczędzając z jego powodu pobliską miejscowość. Wpływ życia w Sodomie wycisnął piętno na rodzinie Lota. Jego żona nie umiała się pogodzić ze stratą tego, co miała, dlatego zginęła, kiedy obejrzała się za siebie. Córki upiły Lota winem, aby spłodzić sobie potomstwo, co zapewne było przyjęte w Sodomie. Odtąd Biblia milczy o Locie. Jego pragnienie łatwego życia i niewłaściwe środowisko zahamowały u niego wzrost, ściągnęły tragedię na jego dom, a dewiację na jego dzieci. Wyciągniemy wnioski z jego historii. Jakie pokusy najbardziej zagrażają naszemu duchowemu rozwojowi?
Niemoralność seksualna. Pożądliwość hamuje duchowy rozwój, co ilustruje cudzołóstwo Dawida z Batszebą. Ten grzech odbił się na całym jego życiu. Później jeden z synów Dawida zgwałcił swoją siostrę, a inny go za to zabił i chciał pozbawić życia swojego ojca. Lot zdawał sobie sprawę z niebezpieczeństwa, jakie niesie życie wśród ludzi niemoralnych, ale je zignorował. Podobnie jak Dawid, musiał za to zapłacić, on i jego rodzina. Obaj byli później świadkami dewiacji u swoich dzieci. Pijaństwo. Obfite zbiory winogron w Sodomie sprzyjały pijaństwu. Alkohol osłabia wolę, a co za tym idzie, pragnienie życia w zgodzie z przykazaniami Bożymi. Utrudnia przyjaźń z Bogiem, gdyż otwiera umysł na zły wpływ. Dlatego apostoł Piotr napisał: Bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście mogli się modlić. Pierwszy list Piotra, rozdział czwarty. Biblijne dzieje Noego, Lota czy Samsona ilustrują szkodliwość alkoholu, nawet pitego z umiarem, bo na małych ilościach zwykle się nie kończy. Niemal każdy upadek i wypadek ma początek w alkoholu. Dlatego mędrzec Salomon radzi tak. Nie patrz na wino, jak się czerwieni, jak pięknie błyszczy w kielichu, jak łatwo płynie przez gardło, bo w końcu kąsa jak żmija, swój jad niby wąż wypuszcza. Księga Przysłów, rozdział dwudziesty trzeci. Materializm. Lot i jego żona ulegli pragnieniu dostatniego i łatwego życia. Ilekroć angażujemy większość sił, czasu i talentów w mnożenie dóbr, tylekroć nie pozostaje ich wiele na duchowy rozwój i pomoc bliźnim, która jest jednym z jego źródeł. Bezczynność. Życie mieszkańców Sodomy i Gomory było pozbawione misji, co uczyniło ich podatnymi na upadek. Biblia mówi: oto wina Sodomy. Wzbiła się w pychę, miała dostatek chleba i beztroski spokój wraz ze swoimi córkami, lecz nie wspomagała ubogiego i biednego. Były wyniosłe i popełniły obrzydliwości przed obliczem moim, dlatego usunąłem je, jak widziałeś. Księga Ezechiela, rozdział szesnasty. Bóg nie powołuje do swej służby ludzi bezczynnych, ani nie daje wielkich zadań tym, którzy uważają mniejsze za niegodne. Mojżesza wezwał nie wtedy, kiedy był synem córki faraona, ale gdy wypasał trzody u Midianitów. Gedeona, gdy młócił ziarno, a Dawida, kiedy pasł owce swego ojca. Elizeusza wezwał do służby prorockiej, gdy orał pole, a Nehemiasza, gdy usługiwał królowi. Jezus zaprosił do pracy Piotra i Andrzeja, kiedy łowili ryby, a Jakuba i Jana, gdy naprawiali sieci.
Bóg nakazał: sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty. Bóg nakazał człowiekowi pracować przez sześć dni w tygodniu. Przez bezczynność lekceważymy Boże przykazanie, gardząc otrzymanym od Boga talentem i powołaniem. Praca nie jest przekleństwem, dlatego nawet w raju ludzie uprawiali ogród Eden, mimo że byli doskonali. Bądź wdzięczny Bogu za pracę, bo bez niej łatwiej o pokusy. Włoskie przysłowie mówi: pracowitego kusi diabeł, ale leniwego ich tysiąc. Bezczynność jest dla pokusy jak zielone światło dla ruchu. Praca jest koniecznością. Staraj się uczynić ją radosną i satysfakcjonującą. Jeśli nie jest to możliwe, mimo najlepszych chęci i starań, szukaj innej. Niewłaściwe środowisko. Można przewidzieć, w jakim kierunku pójdzie życie człowieka za sprawą ludzi, z którymi przestaje. Ich system wartości i filozofia życia wpływają na nasz sposób myślenia i postępowania. Mędrzec Salomon napisał: Kto przebywa z mędrcami, mądrzeje, lecz kto brata się z głupcami, temu źle się dzieje. Księga Przysłów, rozdział trzynasty. Salomon wymienił kilka cech charakteru, które budzą niechęć u Boga. Sześciu rzeczy Pan nienawidzi, a siedem w nim budzi odrazę. Wyniosłe oczy, kłótliwy język, ręce, co krew niewinną przelewają, serce knujące złe plany, nogi, co biegną ku zbrodni, świadek fałszywy, co kłamstwa wypowiada, i ten, kto kłótnie wznieca wśród braci. Księga Przysłów, rozdział szósty. Za ludzi o tych cechach możemy się modlić i próbować ich poznać z Bogiem, aby się zmienili. Nie należy ich jednak mieć w gronie przyjaciół, gdyż prędzej zmienią na gorsze ciebie niż ty ich na lepsze. Wpłyną negatywnie na twój charakter i wzrost duchowy. Biblia powiada: Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie siada w kole szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego nie więdną. Co uczyni, pomyślnie wypada. Księga Psalmów, rozdział pierwszy. Weryfikuj potencjalnych przyjaciół przez pryzmat cech charakteru, przed którymi ostrzega nas Bóg. Ludzie zbuntowani, aroganccy, małoduszni, nikczemni, kłótliwi, kłamliwi i konfliktowi staną na drodze twojego rozwoju i przeszkodzą ci pozyskać wartościowych przyjaciół. Natomiast czas spędzony z ludźmi autentycznymi, skromnymi, wielkodusznymi, uczciwymi i bezkonfliktowymi procentuje. Taki przykład pomaga rozwinąć dobre cechy charakteru.
Duchowa letniość. Duchowa letniość jest pochodnią braku wdzięczności i usługiwania innym swoimi talentami. Ludzie letni przypominają wyschłą studnię, która łudzi z daleka, aby rozczarować z bliska. Letniość zakrada się do serca powoli, dlatego osoba, która jej ulega, rzadko ją dostrzega. Jeśli chcesz odnieść powodzenie, spędzaj czas z tymi, którzy stawiają Boga na pierwszym miejscu i usługują innym. Jezus powiedział do tych, którzy ulegli duchowej letniości: Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A takżeś letni, a nie gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Księga Apokalipsy, rozdział trzeci. Niemoralność seksualna, alkohol i inne używki, materializm i bezczynność, niewłaściwe środowisko, duchowa letniość przeszkadzają w rozwoju. Tak było w przypadku rodziny Lota mieszkającej w Sodomie. Zrzuć te brzemiona z siebie, a będzie ci dużo łatwiej zrealizować swój potencjał i rozwinąć pozytywny charakter. Proś Ducha Świętego o pragnienie zwycięstwa nad tymi przywarami, a także o moc i pomoc do tego.